Wyobraźcie sobie średniowieczne pole bitwy. W szeregach opancerzonych rycerzy nagle zapanowuje zamieszanie. Jeden ze szlachetnych wojowników bez ostrzeżenia przewraca się na ziemię. Martwy, zanim zrozumiał, co go uderzyło. Spod naocznika jego hełmu tryska krew. Krótka stalowa strzała przebiła jego zbroję jak nic. Stojący dookoła towarzysze broni w szoku nie pojmują, skąd nadeszła śmierć. Na polu bitwy zapanowała mieszanka przerażenia i chaosu. W tym filmie dowiecie się, jaka broń była w stanie coś takiego zrobić i dlaczego ostatecznie zniknęła z pól bitew. Tą bronią jest kusza, w swoich czasach uważana za absolutną rewolucję w sztuce wojennej. Była to broń strzelecka, wystrzeliwująca krótkie strzały z ogromną siłą za pomocą mechanicznego łuku. W XII i XIII wieku kusza miała taki wpływ, że Kościół nazwał ją diabelską bronią. Potrafiła przebić rycerską zbroję na dziesiątki metrów i pozbawić życia potężnego szlachcica czy zwykłego żołnierza jednym strzałem. To wszystko przy minimalnym wysiłku strzelca. Nic dziwnego, że kusza była straszna, jej używanie rozprzestrzeniało się w europejskich armiach. Jak to możliwe, że tak skuteczna broń została później wyparta z pól bitew? Co zmieniło się w sztuce wojennej, że niegdysiejsza diabelska kusza wyszła z mody? W tym filmie się tego dowiecie. Wyruszymy wspólnie w podróż przez historię od pierwszego zastosowania kuszy, przez ich złotą erę, aż do ich stopniowego wyparcia z armii. Na koniec dodatkowo zobaczymy, jakie dziedzictwo pozostawiły kusze i co możemy wynieść z ich historii do czasów współczesnych. Kusza jako broń nie jest wynalazkiem europejskiego średniowiecza. Historycy przypominają, że proste kusze znali już starożytni Chińczycy i antyczni Grecy. W starożytności kusza znalazła jednak zastosowanie raczej jako narzędzie łowieckie lub niezgrabna broń oblężnicza, balista. Dopiero w X wieku mniejsze przenośne kusze ponownie pojawiają się na polach bitew Europy i szybko wywalczyły sobie uprzywilejowaną pozycję. Pierwsze pisemne wzmianki o zastosowaniu kuszy w europejskiej walce pochodzą z połowy X wieku. Na przykład źródła wspominają użycie kuszy w roku 947 podczas oblężenia francuskiego miasta Senlis. Około roku 1100 zachodnioeuropejscy wojownicy powszechnie nosili kusze i wywołali tym niemałe poruszenie wśród swoich wschodnich sprzymierzeńców. Bizantyjska księżniczka i kronikarka Anna Komnena opisywała wtedy ze zdumieniem, że kusza przebije tarczę i ciężki żelazny pancerz, a jej strzała idzie dalej, tak potężna i niepowstrzymana jest jej siła.
W swoim dziele Aleksjada nazwała kuszę barbarzyńskim rodzajem łuku, którego Grecy do tej pory nie znali. Dla Bizantyjczyków było to szokujące odkrycie, ale dla krzyżowców była to sprawdzona broń, która szybko stała się postrachem pól bitew. Wkrótce z kuszami zapoznali się też ich przeciwnicy. Muzułmańscy wojownicy na wschodzie szybko zrozumieli wartość tej broni i zaczęli wysyłać własnych strzelców z zagrabionymi kuszami, aby odwdzięczyć się krzyżowcom tym samym. W XII i XIII wieku kusza przeżywała prawdziwy rozkwit. Władcy i wodzowie zakładali specjalistyczne jednostki kuszniaków i powstawały cechy strzeleckie, gdzie ćwiczono i doskonalono strzelanie z kuszy. Kusznicy byli cenionymi specjalistami. W wielu armiach mieli wysokie żołdy i prestiż, z wyjątkiem Anglii, która nadal preferowała łuczników. Znani byli na przykład genueńscy kusznicy, których najmowały różne państwa w całej Europie za ich mistrzowską celność. Kusza znalazła zastosowanie zarówno w ataku, jak i w obronie. Podczas oblężeń zamków umożliwiała obrońcom trafienie napastników z murów, a z kolei oblężnikom odstrzeliwanie straży na wieżach. Dzięki swojej sile przebicia była jedną z nielicznych broni, która potrafiła poważnie zagrozić ciężko zbrojnym na odległość. Ponadto szkolenie strzelca z kuszy było stosunkowo szybkie i tanie. W tym filmie dowiecie się, że podczas gdy tradycyjny łuk wymagał lat treningu, nauczenie się obchodzenia z kuszą trwało tylko tygodnie lub miesiące. Nawet zwykły chłop mógł się tak stać skutecznym kusznikiem, co oczywiście kusiło średniowiecznych wodzów. Zyskiwali niszczycielską siłę na polu bitwy bez konieczności długotrwałego trenowania łuczników. Do zastosowania kuszy wystarczyło więc wyprodukować broń i amunicję. Setki nowych strzelców mogły wyruszyć w pole. Sukces kuszy wywołał też opór i strach, szczególnie u elity władzy średniowiecza, rycerskiej szlachty i kościoła. Urodzeni rycerze patrzyli na kuszę jak na niehonorową broń, ponieważ pozwalała prostemu piechurowi zabić szlachetnego wojownika z bezpiecznej odległości. Gdy tylko szlachcice uświadomili sobie, jakie niebezpieczeństwo stanowią dla nich kusznicy, zaczęli wzywać do ograniczenia czy zakazu tego diabelskiego wynalazku. Już pod koniec XI wieku podobno papież Urban II wyraził oburzenie nadużywaniem kuszy między chrześcijanami. Prawdziwy precedens nastąpił jednak w roku 1139, gdy drugi Sobór Laterański w Rzymie oficjalnie ogłosił, że użycie kuszy przeciw chrześcijanom jest zbrodnią przeciw Bogu.
Sobór kościelny zakazał chrześcijańskim wojownikom używania kuszy w walkach między sobą, pozwalał na nie tylko przeciw niewiernym, czyli na przykład w wyprawach krzyżowych. Kusze zostały więc określone jako broń nienawistna Bogu, po łacinie arma diaboli, i arystokracja z zadowoleniem przyjęła ten werdykt. Straszna broń miała zniknąć z bitew przynajmniej między narodami chrześcijańskimi. Jak się jednak wkrótce okazało, podobne zakazy pozostały głównie na papierze. Prawda, niektórzy władcy początkowo starali się przestrzegać zakazu, na przykład cesarz Konrad III w latach 40. XII wieku czasowo zakazał kuszy w swoim wojsku. Nie trwało to jednak długo i broń wróciła do wyposażenia. Nawet w Anglii kilka dekad później zakaz kuszy dostał się do sławnej karty Magna Charta 1215, gdzie baronowie wywalczyli sobie, że król nie będzie wysyłać przeciw swoim poddanym najemnych kuszniaków. W praktyce kusze były jednak nadal używane, ponieważ były po prostu zbyt skuteczne, by armie z nich zrezygnowały. Papież Innocenty III pod koniec XII wieku potwierdził ponownie zakaz, ale na próżno. W XIII wieku kroniki znów powszechnie wspominają kuszniaków na polach bitew w całej Europie, również przeciw chrześcijańskim przeciwnikom. Kościelne zarządzenie było ignorowane, a straszna reputacja kuszy tylko zwiększyła ich sławę. Zamiast rzeczywistego rozbrojenia nastąpiła więc inna reakcja. Rycerze starali się poprawić swoją ochronę przed strzałami. Zaczęli nosić silniejsze i bardziej jednolite zbroje, doskonalono płytową ochronę ciała. Ale i na to zbrojnicy mieli odpowiedź. Zaczęto produkować jeszcze silniejsze kusze ze stalowym łukiem i mechanizmem naciągowym, które wysyłały strzały o jeszcze większej sile przebicia. Nastąpił więc mały wyścig zbrojeń. Im odporniejszą zbroję włożyli rycerze, tym silniejszą broń przeciw nim kusznicy wkrótce otrzymali. Ciężkie kusze stoły z kołowrotkiem miały siłę naciągu przekraczającą pół tony, więc wystrzelona strzała potrafiła na krótką odległość przebić nawet jakościową płytę. Kusznicy chronili się ponadto wielkimi pawężami, przenośnymi tarczami, za którymi chowali się podczas długotrwałego ładowania. Szlachcice dobrze wiedzieli, że nawet gruby pancerz może ich nie uratować. Przecież i król Ryszard I Lwie Serce został w roku 1199 śmiertelnie trafiony kuszą podczas oblężenia zamku. Według zachowanych kronik Ryszard przechodził bez zbroi w pobliżu murów francuskiego zamku Chalus, gdy trafił go pocisk wystrzelony przez jednego z obrońców.
Legendy opisują, że strzelcem był młody giermek o imieniu Pierre, nie przeczuwając, kogo trafił. Król został trafiony w ramię i z rany początkowo nie ciekło dużo krwi. Ryszard bagatelizował więc ranę i kazał chirurgom wyjąć strzałę. Po kilku dniach rana się jednak zapaliła i król uświadomił sobie, że umiera. Jeszcze na łożu śmierci podobno nakazał ułaskawić strzelca. Jego rozgniewani żołnierze jednak po śmierci Ryszarda okrutnie stracili chłopca. Według niektórych źródeł nawet żywcem obdarli go ze skóry. To mrożące krew w żyłach wydarzenie pokazało średniowiecznemu społeczeństwu, że potężnego władcę może zgubić zwykły strzelec z kuszą. Nic dziwnego, że kusza zyskała reputację broni, która burzy porządki społeczne i niszczy utrwalone zasady rycerskiej walki. Pomimo wszelkich prób zakazu, kusza w XII i XIII wieku mocno zagościła w arsenałach europejskich armii. Za chwilę dowiemy się, jak radziła sobie w bezpośrednim porównaniu z innym sławnym narzędziem strzeleckim tamtej epoki, angielskim długim łukiem, i dlaczego ostatecznie jej los przypieczętował dopiero nastanie nowej technologii. W szczytowym średniowieczu kusza miała jedną główną konkurencję – długi łuk. Szczególnie w Anglii i Walii rozwinęła się tradycja łuczników, którzy potrafili swoimi długimi łukami wywierać na polu bitwy druzgocący efekt. Angielscy królowie wspierali łucznictwo, prawa nakazywały poddanym trenować strzelanie z łuku, co doprowadziło do powstania licznej warstwy doświadczonych łuczników. Ci strzelcy potrafili wypuścić 6 do 10 strzał na minutę i dobrze wycelowanymi salwami rozbić ataki nieprzyjaciela. Natomiast strzelec z kuszy zwijał się około 1 do 2 strzałów na minutę, ponieważ naciągnięcie ciężkiej kuszy za pomocą dźwigni czy kołowrotka zajmowało więcej czasu. Jak odnotował florencki kronikarz Giovanni Villani, łucznik potrafił strzelać około 3 razy szybciej niż doświadczony genueński kusznik. Szybkość strzelania i większy zasięg dawały angielskiemu łukowi przewagę w otwartym polu, jeśli łucznik miał wystarczająco dużo przestrzeni i czasu. Sławne bitwy wojny stuletniej pokazały kontrast obu broni. W roku 1346 na północy Francji starło się wojsko francuskie z Anglikami w bitwie pod Crécy. Francuski król Filip VI wysłał oddziały najemnych genueńskich strzelców z kuszami, podczas gdy Anglicy polegali na swoich korpusach łuczników. Po południu przed bitwą rozpętała się silna burza, która zmoczyła cięciwy kuszy i zmniejszyła ich skuteczność.
Gdy bitwa się rozpoczęła, kusznicy z napiętymi nerwami podnieśli swoje bronie. Szyk francuskich strzelców wystrzelił salwę strzał, ale angielscy łucznicy odpowiedzieli gęstym deszczem strzał na znacznie większą odległość i znacznie szybciej. Oszołomieni strzelcy z kuszami nie zdołali szybko naładować po raz drugi i zaczęli się wycofywać. Francuscy rycerze, niecierpliwi z powodu opóźnienia, podobno się rozgniewali i ruszyli do ataku wprost przez własnych wycofujących się kuszniaków. Rezultat był tragiczny. Angielskie strzały dosłownie pokosili bezbronnych rycerzy i strzelców, a francuska armia poniosła miażdżącą porażkę. Bitwa pod Crécy często jest przytaczana jako dowód przewagi długiego łuku nad kuszą w bitwach polnych. Podobnie w roku 1415 w bitwie pod Azincourt Anglicy powtórzyli ten sukces. Tysiące strzał utknęło tam w ziemi i w ciałach francuskich rycerzy. Należy jednak dodać, że triumf angielskich łuczników był uwarunkowany specyficznymi okolicznościami. Długi łuk wymagał całożyciowego treningu. Angielski łucznik zaczynał ćwiczyć od dzieciństwa i jego ciało się do tego przystosowywało. Znaleziska archeologiczne szczątków kostnych angielskich łuczników, na przykład z wraku statku Mary Rose, ujawniły wyraźnie przerosłe kości ramion i deformację kręgosłupa na skutek długotrwałego treningu strzeleckiego. Natomiast kuszę mógł skutecznie obsługiwać nawet żołnierz z krótkim szkoleniem, co było dla wielu krajów praktyczniejsze. Kontynentalne armie, z wyjątkiem Anglii, nadal stawiały więc głównie na kusze i ich niszczycielską siłę. Kusze były też skuteczniejsze podczas oblężeń i w walkach obronnych, gdzie szybkość strzelania nie odgrywała tak wielkiej roli, a strzelcy mogli się ukryć za murami czy pawężami. W ogólnym spojrzeniu na średniowiecze kusza i długi łuk istniały więc obok siebie. Każdy miał swoje zalety. Kusza oferowała łatwiejszą drogę do wyszkolenia strzelca i druzgocącą siłę przebicia, łuk zaś wyższą częstotliwość strzelania i większy zasięg w rękach elitarnego łucznika. Obie bronie wkrótce jednak czekało nowe wyzwanie, które miało zmienić zasady gry na polu bitwy. Na przełomie XIV i XV wieku na polach bitew Europy pojawiło się coś zupełnie nowego – broń palna. Proch strzelniczy, wynalazek pochodzący z Chin, zaczął napędzać działa, a później także mniejsze bronie ręczne. Pierwsze wzmianki o ręcznej broni palnej, tak zwanych rusznicach, piszczałkach czy hakownicach, pochodzą już z XIV wieku.
Te wczesne bronie były bardzo prymitywne, w zasadzie krótkie metalowe lufy przymocowane do drewnianej kolby, zapalane rozżarzonym drutem lub lątem. Strzelec musiał zapalić ładunek prochowy i wystrzelić ołowianą kulę. W tym filmie dowiecie się, że pierwsze rusznice były niedokładne, wolne i często niezawodne, ale i tak oznaczały rewolucję, która ostatecznie skazała kuszę na zagładę. Początkowo broń palna nie zastąpiła całkowicie kuszy, raczej ją uzupełniała. Na przykład w wojnach husyckich w Czechach, początek XV wieku, husyci walczyli zarówno z kuszami, jak i z prymitywnymi broniami palnymi. Wyobraźmy sobie taką scenę bitwy husyckiej. Za wozową zagrodą klęczy szereg strzelców. Jeden trzyma kuszę, drugi obok niego zapala swoją piszczałkę lątem. Powstaje kawaleria krzyżackiej jazdy i w tym momencie zagrodę wstrząsa ogłuszający trzask i świst. Ludzie z kuszami i piszczałkami wypuścili swoje pociski naprzeciw napastników. Konie się płoszą w zamieszaniu i na ziemię spadają pierwsi trafieni jeźdźcy. Husyckie hakownice i piszczałki potrafiły na krótką odległość przebić zbroje i wydawały ogłuszające grzmoty, którymi przerażały nieprzyjacielskie konie. Jednocześnie jednak długo trwało ich przeładowanie i strzały były niedokładne. Podobnie w zachodniej Europie pierwsze arkibuzy, jak zaczęto nazywać ręczną broń palną z zamkiem lątowym, pojawiły się pod koniec XV wieku. Strzelcy z arkebuzami musieli mieć przy sobie płonący lont, oprzeć broń o widełki i po strzale spędzić minutę czy dwie na ładowaniu kolejnego ładunku. Podczas obfitego deszczu lub w wilgoci te bronie były prawie bezużyteczne, ponieważ proch strzelniczy wilgotniał, a zapalny lont mógł zgasnąć. Jeszcze około roku 1500 kusze nadal należały do głównych broni strzeleckich europejskich armii. W tym czasie było powszechne, że w armiach służyli bok w bok kusznicy i arkebuzjerzy. Kusznik mógł w walce zastąpić arkebuzjera, jeśli zawiódł proch lub skończyła się amunicja. I na odwrót strzelec z arkebuzą mógł dzięki przebijającej kuli wykonać pracę kusznika przeciw ciężkozbrojnym. Niemniej, już wtedy wodzowie zaczynali zauważać, że potencjał broni palnej jest ogromny. Kula z arkebuzy potrafiła przebić płytową zbroję na większą odległość niż strzała z kuszy, a strzał towarzyszył gromowy dźwięk i dym, które siały panikę wśród koni i nieprzyjacielskich szeregów. Przez stopniowe udoskonalanie konstrukcji broń palna ponadto szybko się poprawiała. Pod koniec XV wieku żołnierze wprowadzili tzw. zamek lątowy, czyli mechanizm spustowy, który usprawnił i ujednolicił strzelanie.
W XVI wieku pojawiły się pierwsze muszkiety, cięższe arkiebuzy, zdolne przebić nawet silną płytową zbroję. Wojska zaczęły ćwiczyć większą liczbę strzelców i łączyć ich z pikinierami. Zaczęła się więc epoka, gdy z kuszy stawała się relikt, a prymat na polu bitwy przejmowała nowa technologia – broń strzelecka. Ostatecznie w wyposażeniu armii przeważyła broń palna, a kusze ustąpiły z armii. Podsumujmy sobie główne powody, dlaczego do tego doszło. Przebijanie i niszczycielność. Kule z arkiebuzy i muszkietów miały ogromną energię kinetyczną. W przeciwieństwie do strzał nie traciły tak szybko prędkości i potrafiły przebić praktycznie każdą zbroję ówczesnych czasów. Nawet ciężko opancerzony rycerz mógł zostać śmiertelnie trafiony jednym strzałem z muszkietu. Rany spowodowane ołowianą kulą były druzgocące. Pocisk miażdżył kości i rozrywał tkanki, czego kusza nie potrafiła w takim stopniu. Niektóre późnośredniowieczne zbroje płytowe zamożni nosiciele kazali sobie testować przeciw pociskowi, stąd tak zwane znaki przestrzelne na zbrojach. Ale taka ekstra silna zbroja była bardzo ciężka i droga, więc na polu bitwy rzadka. Zasięg i celność. Wczesne arkiebuzy wprawdzie nie były zbyt celne na większą odległość, ale z czasem zasięg i celność broni palnej się poprawiały. Kula miała w porównaniu ze strzałą bardziej płaską trajektorię lotu, więc łatwiej było wycelować bezpośrednio w cel, bez konieczności szacowania dużego wzniesienia. Wiatr, który mógł łatwo odchylić lot strzały czy bełtu, miał na ciężką kulę mniejszy wpływ. Ciężcy muszkieterzy około roku 1550 już skutecznie trafiali cele na taką samą czy większą odległość niż kusznicy, nie mówiąc o artylerii, która jednocześnie się rozwijała. Szybkość ognia i nowa taktyka. Początkowo kusznicy i arkebuzjerzy mieli podobnie niską szybkość strzelania, około 1 do 2 strzałów na minutę. Jednak wprowadzenie standardowych procedur ładowania, te same kalibry kul, odmierzone dawki prochu i nowej taktyki bojowej umożliwiło płynniejsze strzelanie. Żołnierze wyszkoleni w tak zwane salwowej palne zmieniali się szeregami, podczas gdy jeden szereg strzelał, drugi ładował. Na nieprzyjaciela szedł więc prawie nieprzerwany grad pocisków, którego kusze nie potrafiły naśladować. Ponadto odpalenie puszki było prostsze w tym, że strzelec nie musiał wkładać wielkiego wysiłku fizycznego w naciągnięcie cięciwy. Po początkowym długotrwałym naładowaniu wystarczyło nacisnąć spust.
Dzięki temu żołnierze z bronią palną mniej się męczyli i potrafili utrzymać tempo walki. Na przykład hiszpańskie jednostki tercio łączyły w XVI wieku strzelców z muszkietami i pikinierów tak skutecznie, że rozproszyły niejedną rycerską armię tamtych czasów. Łatwiejsze szkolenie. Podobnie jak kusza, też broń palna miała tę zaletę, że do jej obsługi nie były potrzebne lata treningu jak przy łuku. Ponadto strzelec z arkebuzą nie potrzebował siły do naciągnięcia broni, więc nawet fizycznie przeciętny rekrut potrafił strzelać. To było ważne szczególnie podczas długich wypraw, gdzie żołnierzy osłabiało wyczerpanie czy głód. Nawet zmęczony lub chory strzelec zdołał naładować i wystrzelić z puszki, podczas gdy łucznik w takim stanie tracił siłę naciągu, a kusznik mógł mieć trudności z naciągnięciem silnego łuku. Broń palna gwarantowała więc bardziej konsekwentną wydajność wojska. W XVII wieku władcy mogli już zwerbować tysiące rekrutów i w kilka tygodni zrobić z nich przydatną jednostkę strzelecką. Coś absolutnie niemyślnego w epoce łuków. Masowa produkcja i logistyka. Z rozwojem rzemiosł i początków manufaktur możliwe było wytwarzanie broni na proch strzelniczy i ich amunicji na wielką skalę. Ołowiane kule odlewano łatwo i tanio. Proch strzelniczy produkowały specjalistyczne warsztaty. W przeciwieństwie do tego, produkcja kuszy była złożona i wolniejsza. Każda kusza wymagała starannej pracy kowala i stolarza, a przede wszystkim amunicja, strzały i bełty. Nie dała się tak łatwo standaryzować ani masowo produkować. Każda strzała potrzebowała jakościowego drewna, metalowego grotu i piór do stabilizacji, co oznaczało mnóstwo ręcznej pracy dodatkowo. Wyposażenie tysięcznej armii w puszki i beczki prochu okazało się prostsze niż zapewnienie tej samej liczbie żołnierzy kuszy i milionów strzał. Armie też nie musiały się obawiać, że skończy się im amunicja. Ołowiu i siarki było w zarządzie państw dość, podczas gdy drewna na tysiące strzał i doświadczonych szybcarzy nie dało się zdobyć tak szybko. Często zdarzało się, że łucznikom kończyły się strzały i musieli je zbierać z pola bitwy. Muszkieterzy mieli zwykle zapas kul i prochu większy, niż zdążyli wystrzelać. Efekt psychologiczny. Broń palna wniosła do wojny także efekt grzmotu i błyskawicy. Głośny strzał i dym działały na morale. Konie się płoszyły, a niedoświadczeni nieprzyjaciele mogli panikować, gdy nad nimi zaczął unosić się dym z salw. Kusza natomiast strzelała cicho i skrycie. Pod tym względem puszki wzbudzały większy respekt i potrafiły rozburzyć formację nieprzyjaciela już samym hałasem. Wielu ówczesnych kronikarzy opisuje przerażenie, jakie w szeregach średniowiecznych armii wywołał pierwszy gromowy proch. Żołnierze nigdy wcześniej nie stawiali czoła niczemu podobnemu.
Te wszystkie czynniki razem zadecydowały, że w ciągu XVI wieku kusza stopniowo zniknęła z wyposażenia głównych armii. Oczywiście kusza miała nadal pewne cząstkowe zalety, była cicha i jej strzał nie zdradzał pozycji strzelca dymem, dała się używać w deszczu i bez prochu. Dlatego jeszcze przez pewien czas utrzymywała się w marginalnych rolach, na przykład podczas polowań lub w wyposażeniu obrony terytorialnej. W wielkich bitwach jednak już od połowy XVI wieku wyraźnie dominowały piszczałki, arkiebuzy i muszkiety. Fakt, że kusze ustąpiły prochowi strzelniczemu, potwierdziły też kamienie milowe historii wojennej, na przykład bitwa pod Cerignoloą w roku 1503 przeszła do dziejów jako pierwsza wielka bitwa zwycięsko rozstrzygnięta salwą arkebuzową, a w roku 1525 w bitwie pod Pawią broń palna definitywnie załamała napór opancerzonych rycerzy. Z ówczesnych relacji wiemy, że francuscy jeźdźcy pod Pawią zostali dosłownie zmieceni salwami strzałów. Sam król Franciszek I został strącony z konia i pojmany. Od połowy XVI wieku większość wojsk pieszych w Europie nosiła więc zamiast kuszy arkiebuzy czy muszkiety. Na odległych polach bitwy kusze utrzymywały się nieco dłużej, na przykład hiszpańscy konkwistadorzy w Ameryce używali ich aż do lat 70. XVI wieku, zanim i tam całkowicie przeszli na puszki. Symbolicznie tym zakończył się wiek kuszy i rozpoczął wiek broni strzeleckiej. Historia kuszy nie kończy się tym, że zniknęła z armii. Jako broń łowiecka kusza była używana jeszcze przez kilka stuleci. Cicho kładła zwierzynę, nie płosząc okolicy strzałem. W miastach przetrwała tradycja cechów strzeleckich i zawodów w strzelaniu z kuszy, które w niektórych krajach odbywają się do dziś. Wiele historycznych miast do dziś szczyci się stowarzyszeniami kuszników, które podtrzymują tradycje i organizują turnieje. Dziś jednak kusze kojarzymy głównie z historią i rekonstrukcjami bitew. W nowoczesnej sztuce wojennej już nie należą do zwykłego wyposażenia. Mimo to od czasu do czasu jej zasada znalazła zastosowanie. Podczas I wojny światowej w okopach żołnierze używali specjalnych kuszy do cichego wystrzeliwania granatów na nieprzyjaciela. A nawet dzisiaj niektóre jednostki specjalne wykorzystują nowoczesne kusze taktyczne, na przykład do niezauważalnego eliminowania wartowników lub wystrzeliwania lin.
Strzała z kuszy nie wydaje hałasu ani błysku, więc nie zdradza pozycji strzelca, a jednocześnie może na krótką odległość przebić nawet lekką ochronę balistyczną. Okazuje się, że niektóre właściwości kuszy pozostają atrakcyjne nawet po setkach lat. W szerszym sensie los kuszy przypomina nam, jak szybko innowacja technologiczna może zmienić oblicze wojny i jak szybko może być sama pokonana przez kolejną nowinkę. Kusza w średniowieczu oznaczała rewolucję, podobnie jak później broń palna, czołgi czy samoloty. Wniosła nowe równanie na pole bitwy, ale rozwój się nie zatrzymał. Gdy tylko przyszły skuteczniejsze rozwiązania, w tym przypadku broń palna, niegdyś przełomowa kusza stała się przestarzała. Dziś możemy patrzeć na tę historyczną epizod jako na pouczenie o nieustannym postępie. Broń, której kiedyś wszyscy się bali i uważali za niezwyciężoną, została w ciągu kilku pokoleń zepchnięta na dalszy plan. Kusza jednak pozostawiła wyraziste dziedzictwo. Stała się symbolem średniowiecznej sztuki wojennej i do dziś budzi podziw jako techniczny skarb swoich czasów. Jej miejsce w historii jest zasłużone, odegrała kluczową rolę w upadku ery rycerzy w zbroi i utorowała drogę nowemu sposobowi walki. Nie jest przypadkiem, że o kuszach powstało wiele mitów i do dziś pojawiają się w kulturze popularnej, jako broń bohaterów w opowieściach fantasy, filmach czy grach komputerowych. To wszystko świadczy o ich trwałej atrakcyjności. A gdy dziś obserwujemy nowoczesne wyścigi zbrojeń, możemy w historii kuszy zobaczyć paralele. Każda broń ma swój czas i ostatecznie ustępuje czemuś nowemu. Dziękuję za uwagę. Jeśli podobał Wam się film, nie zapomnijcie dać mu łapkę w górę i podzielić się nim z przyjaciółmi. Będę się cieszył znów następnym razem przy kolejnej historycznej przygodzie.